Pokażę, jak budować improwizację w oparciu o akordy i różne ich przewroty. Zakładam, że już znasz podstawowe akordy na gitarę. Jeżeli nie, to na dole ekranu będą wyświetlane ich graficzne diagramy. Ta metoda polega na ogrywaniu tak zwanych boksów. Zacznijmy od akordu E-dur. To najprostszy i najniżej na gryfie położony przewrót tego akordu. Co to jest boks? Spójrz. To dźwięki położone w obrębie kilku progów od tego właśnie akordu. Gdzie jest drugi przewrót akordu E-dur? Oto on. To samo. Jest to samo. Zatem znaleźliśmy drugi boks akordu E-dur i wygląda on mniej więcej tak. Poszukajmy następnego przewrotu. Początkującym pokażę pewną prawidłowość w budowaniu akordów. To jest akord A-dur, jego podstawowa pozycja. Spójrzmy, jak jest zbudowany. W basie mamy podstawowy dźwięk, czyli A. Następnie trójdźwięk, który tworzy i dopełnia ten akord. Zauważ, że całą tę konstrukcję możemy przesuwać do góry, zachowując układ palców. Oto mamy w basie dźwięk B, a więc akord B-dur. Dalej jeden próg wyżej, w basie dźwięk H, a więc będzie akord H-dur i tak dalej. W ten sposób znajdujemy akord E-dur w naszym trzecim przewrocie i również trzeci boks. Mamy więc trzy przewroty akordu E-dur i jednocześnie trzy boksy. Korzystając z naszych podkładów muzycznych, włącz bluesa w tonacji E i próbuj improwizować. Metoda boksów polega na ogrywaniu danego akordu w danej pozycji na gryfie, a więc również w jego boksie. Proponuję, abyś uczył się po kolei grać w poszczególnych boksach. Zacznij chyba najłatwiej będzie od pierwszego. Zagram powoli dźwięki, które pasują do tej tonacji, czyli E-dur. Zauważ, że te dźwięki mieszczą się w pierwszym boksie i ogrywam właśnie ten boks.
Jak to może wyglądać z naszym podkładem?